Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj, wracając do zwykłego toku wydarzeń, numer luty dwa tysiące czwarty rok. I zobaczymy za chwilę, co przed nami. Oczywiście numer walentynkowy, jak to luty. Widzicie, CyberMycha odziana w zbroję, z sercem na dłoni. I konkursy, Pet Soccer do wygrania, Tony Tough, język angielski. Oczywiście kolejny komiks do przeczytania. No i co, Wilki Zając. Widzicie, pierwsza część. I o dziwo autorom strasznie się zmieniła koncepcja, ponieważ pierwsza część to była zwykła naparzanka, zręcznościówka. O tyle w drugiej części postanowiono na przygodę point and click. Także tutaj widzicie część pierwszą. Dosyć, całkiem to przyjemne, dosyć krótkie. Także nie można narzekać. Tu są demóweczki, jest Harry Potter Quidditch, widzicie Cocommando. No oczywiście pełno shareware'ów. Robienie sobie puzli ze zdjęć. Bitmap puzzle. Własne zdjęcie podzielić na kawałki. Sokomind, Marbles Deluxe. Nic wartego uwagi specjalnie. Także tutaj nie ma się nad czym rozwodzić. Widzicie dalej oczywiście Simsy na początku, oczywiście FIFA. Simsy też się dobrze trzymają, widzicie na dole, The Sims Gwiazda. Rayman trzeci dalej na topie. Widzicie Harry Potter, FIFA. Konkurs Transformersów z komiksów. Chyba konkurs? Nie, to jest chyba tylko reklama. To nie to jest tylko reklama, to nie jest konkurs. Dalej widzicie Król Lew. I to jest chyba gra przygodowa bodajże. Chyba tak. Tak, to jest na podstawie filmu, ale to jest chyba przygodówka. Nie wiem, czy kojarzycie, ale była też taka gra platformowa Lion King. Taka dawno, dawno z DOSa taka, jeszcze wiecie. Tylko ona chyba nawet była przed filmem, tak co pamiętam, czy jakoś tak, nie pamiętam teraz dokładnie. Zręcznościóweczka taka. No i Mój Brat Niedźwiedź, film i gra.
Film całkiem ciekawy, przynajmniej jak się go oglądało za dzieciaka. Pamiętam tych dwóch głupich łośków chyba tam było takich też dosyć zabawnych. Omega Stone, postać archeologa. Widzicie, tutaj bardziej gra edukacyjna chyba. Poznawanie różnego rodzaju budowli, zagadki. Może mogło być nawet ciekawe, wiecie, tylko nie udało mi się niestety co zagrać. Uru Ages Beyond Myth, też kolejna przygodówka. Wiecie, bardzo dużo przygodówek teraz wysypało w tym roku. The Sims poza domem. Szczerze mówiąc, nie wiem, co to jest. To jest bardzo interesujące. Yy, to, ale to jest chyba ten The Sims, chyba się nazywało Busting Out bodajże. To jest na P S dwa. No, pierwsze Simsy w ogóle w trzy D nawet, wiecie, chyba przed, no nawet przed dwójką to było po prostu. Pierwsze jakieś takie nieśmiałe poczynania trójwymiarowe. Oczywiście kolejny komiks, Kid Paddle. Bardzo fajny. Też tam parę numerów udało mi się kiedyś zgarnąć i je też gdzieś tam w swojej kolekcji z dawnych lat trzymam. A widzicie, kolejny z nich. I weszliśmy w kolejnego Władcę Pierścieni. Widzicie, że ich naprawdę bardzo sporo trzaskali tych Władcy Pierścieni i lepsze, gorsze gry były. Oczywiście wiadomo, klasyka, ten chyba Battle for the Middle Earth, R T S. Tutaj jest coś jeszcze zupełnie innego. Powiedziałbym, że wygląda troszeczkę tak, nie wiem jak. Trudno powiedzieć po tych screenach, że nie, nie, nie grałem w tą grę. Też tak troszeczkę wygląda zbliżone do R T S-a, wiecie. No ale wiecie, brak innowacyjności, utrudnia obserwacja pola rozgrywki. Także jakoś sobie bardzo nie chwalą na czwóreczkę. O, i tu jesteśmy w czymś cudownym. Piaski czasu. Y, pierwsza część z trylogii, która potem się okazała, że nie jest trylogią, bo robili kolejną część Zapomnianych Piasków. Natomiast to jest pierwsza z tych prawdziwych, dobrych, y, dobrych części z Piasków Czasu, nie mówię o tych wcześniejszych. Genialna rozgrywka, mechanizm cofania czasu po prostu cudowny. Walka też nawet się aż tak bardzo nie zastarzała do dzisiaj, myślę, bo ogrywałem ją może parę lat temu.
Jeżeli lubicie coś, coś w stylu właśnie, no nie wiem, Batmana z Arkham, z Arkham, serii Arkham, czyli masa przeciwników wokół was, trzeba sprytnie manewrować, przeskakiwać nad nimi, kontrować, to, to jest już tutaj takie coś było obecne i bardzo fajnie się to sprawdzało. Jest masa wrogów wokół nas, wszyscy skaczą, a my musimy to kontrolować. Widzicie, pełno po prostu zagadek, akrobacji, walki, naprawdę było wszystko pięknie zróżnicowane. Bardzo fajne otoczenie. Prawda, zdarzały się takie dziwne momenty pracy kamery, gdzie jakieś te skoki po prostu były niemożliwe do wykonania. Czasem kamera ci pokazywała miejsce, gdzie masz niby iść, a tak naprawdę było po prostu pokazywała zupełnie... Czasami pokazywała miejsce, do którego przyszedłeś, niż w które masz iść i się po prostu czasami tak człowiek kręci w kółko. Ale poza tym właśnie kilkoma takimi dziwnymi skokami też kamera po prostu nie pokazywała dobrego kąta. To poza tym było całkiem wszystko przyzwoite. Także na pewno kiedyś się to pojawi w filmie w czwartek tygodniowym. Worms Armageddon, widzicie recenzję Syberia, Colin. Piękne, same piękne rzeczy. Żeby się nie powtarzać, to już przejdę dalej. Przejdę dalej. Widzicie, są te łośki, które były tym, tymi wesołymi kretynami. No, opowiadają tę historię, widzicie. Generalnie nie widzę, żeby się wyróżniała w jakikolwiek sposób, żeby się wyróżniała z czymkolwiek. Macie, widzicie, opis niedźwiadków i misia koale, który wcale nie jest misiem. I całkiem sporo przeciętnej rozgrywki, jak widzę. I niczym się nie wyróżniającego gameplaya. Pro Evolution Soccer, trójeczka. Jak już się mogliście domyślić i zauważyć, to gry sportowe nie są moją mocną stroną, więc tu nie chcę się za bardzo zagłębiać, bo nie mam do tego <laughs> ani predyspozycji, ani żadnej wiedzy, żeby tutaj coś zabłysnąć.
Raczej piłkę nożną i gry sportowe unikam, więc możecie sobie sami zobaczyć. Jest pięć i pół. Oceniają to jako ładną grafikę, odgłosy trybun, czyli wszystko to pod względem audiowizualnym wygląda bardzo dobrze, natomiast widzicie, wszystko wydane na P C D V D, czyli po prostu znowu mogli się oburzyć właściciele samych C D, odtwarzaczy C D, którzy nie mogli sobie takiego D V D-ka tam wcisnąć. Też mogło już budzić jakiś niepokój, aczkolwiek to już rok dwa tysiące czwarty, więc powoli, powoli jednak to D V D wchodziło dosyć dynamicznie. Roller Coaster World, czyli tworzenie własnych roller coasterów, yy, gdzie nie wygląda to specjalnie obiecująco. Głównie skupia się na tworzeniu tych roller coasterów, może przejażdżki nimi, natomiast nie doświadczycie tu, widzicie, ani zarządzania swoim parkiem, ani nie wiem, ustalania cen biletów jak w Roller Coaster Tycoon czy innymi atrakcjami. Jedynie po prostu sobie możecie stworzyć własną kolejkę, trochę sobie nią pojeździć. Pewnie są jakieś zadania do zrobienia, określenia, jakaś może prędkość do osiągnięcia albo coś w, w tym stylu. Ocena na trójeczkę, więc nie za bardzo. Dystrybutor Play trzydzieści złotych. Dalej gry w sieci. Troszeczkę już może być teraz z nimi trudniej, bo Flash już niestety zakończył swój żywot. Może nie będzie się dało już tych gier odpalić. Dalej jest troszeczkę o kosmosu, NASA na Marsie oraz U F O w Polsce, więc dla fanów teorii spiskowych coś o U F O też się tutaj znalazło. Także możecie sobie zobaczyć. Airstrike trzy D, czyli prawdopodobnie, no nie prawdopodobnie, tylko na pewno y, kolejny klon gier z serii y, Protoplasty, R, y, protoplastą był Air Raid, gdzie po prostu lecieliśmy przed siebie i strzelaliśmy do wszystkiego, co nam wylatywało. To ma jakieś nawet y, swoją nazwę, ten gatunek cały właśnie tych shooterów. Natomiast teraz niestety go nie pamiętam. Następny komiks.
Kolejne łamigłówki. Możecie sobie zobaczyć i spróbować na własną rękę rozwiązać. Tu już troszeczkę popsułem, bo już jest wypełniona. Ale dalej jeszcze widzicie, pozostałe zagadki są do zrobienia. No i Cartoon Maker dwa, zróbmy film. W swoim założeniu bardzo prosta rzecz, nie zmieniła się od czasów jedynki. To są po prostu tylko i wyłącznie inne postacie, troszeczkę inne dźwięki, ale reszta jest dalej taka sama jak w jedynce. Bardzo prosta mechanika, bardzo proste za, y, założenia. Wybieramy postać, wybieramy animację, sobie nią tam ruszamy, ona tą animację robi przez ileś klatek, potem cofamy te klatki, dajemy na przykład drugą postać, nagrywamy jedno na drugie. I w ten sposób tworzymy swój własny film. Można jakieś, widzicie, przedmioty dawać, tych postaci, dźwięków jest naprawdę sporo. Aczkolwiek w jedynce mi się wydaje, te postaci były o wiele fajniejsze, bardziej różnorodne. Cała masa teł. Można było się naprawdę fajnie pobawić. Tutaj widzicie yy, nauka z Avalona, Porusz umysł, yy, Gwiezdne Wojny, Colin. Następny Władca Pierścieni to jest, są chyba dwie wieże albo Powrót Króla bodajże. To już jest taka nawalanka. W koopie można było w nią grać na przykład na P S dwa. Całkiem fajna gra. Dalej widzicie dowcipasy i konkursy. Tu widzicie już w Empiku Call of Duty, jedyneczka, screen ze Stalingradu. Bardzo, nawet nie muszę, <laughs> nawet chyba nie muszę polecać i tłumaczyć, co to w ogóle jest. Jedynka genialna gra. No i widzicie Star Wars, Liga Polska Manager, SimCity cztery. Nasze kodów naprawdę sporo. Gry sportowe, gry strategiczne. Lords of EverQuest nie kojarzę. Widzicie, jeszcze do Shoguna nawet jest, ale taki troszeczkę niewielki. Tylko nie, żeby mieć nieśmiertelne jednostki, to się tu wpisuje tego Dżingis Khana.
No i co? I tu reklamóweczka, demóweczki, wersja shareware, pełna wersja. Także widzicie, jak pismo ewoluowało, zmieniało się i pod względem y, graficznym oraz pod względem całej ramówki oraz już dodawanych gier. Także ja Wam dziękuję za uwagę, widzimy się w następnym odcinku. Komentarze są oczywiście Wasze i dziękuję za uwagę. Cześć!